Ostatnie 5 lat w województwie lubelskim to dynamiczny rozwój pod każdym względem infrastrukturalnym, społecznym, kulturalnym. Nie inaczej musi być w ciągu następnych 5 lat. Trzeba rozwijać to, co zostało zapoczątkowane na tak wielką skalę od 18 roku. W tych wyborach do Sejmiku Województwa Lubelskiego startuje Radek Brzózka, przez kilka lat członek zarządu powiatu świdnickiego, radny powiatu świdnickiego, a także współpracownik mój w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Radek, co takiego udało się zrobić między innymi w powiecie świdnickim i w okolicach Świdnika w ciągu ostatnich 5 lat, co daje wiarygodność Tobie jako kandydatowi?
Jeśli spojrzymy chociażby na sieć dróg powiatowych, to z wielką satysfakcją stwierdzamy, że to jest już zupełnie nowa epoka, epoka, którą rozpoczął rząd Prawa i Sprawiedliwości, w którego członkiem był również pan minister. To ten konkret, którego dotykamy, ale naprawdę rosną fantastyczne inwestycje. Rozbudowujemy ośrodek szkolno-wychowawczy w Świdniku. Nową siedzibę zyskał ośrodek interwencji kryzysowej. Za chwilę będziemy z niego korzystać. Powstał ekożłobek w Świdniku. To wszystko wymaga wsparcia i rozwoju także w kolejnych latach. Wyzwaniem, z którym się mierzymy i do którego już świetnie jesteśmy przygotowani, to chociażby komunikacja miejska w Świdniku w nowy sposób rozwiązana z wykorzystaniem autobusów wodorowych. Wiele fantastycznych pomysłów, które muszą mieć silne wsparcie z województwa w najbliższych 5 latach.
No właśnie, bo to wszystko już było. A teraz powiedz naszym widzom, widzom naszego kanału na YouTubie, widzom naszych mediów społecznościowych, dlaczego mają głosować na Radka Brzózkę i co takiego stanie się w ciągu następnych 5 latach, w ciągu następnych 5 lat, co spowoduje kolejny rozkwit naszego województwa i tej części naszego województwa.
Z całą pewnością spodziewamy się i mamy perspektywę silnego rozwoju gospodarczego. Obok zakładów lotniczych, które są potęgą, druga noga świdnickiej gospodarki w postaci strefy gospodarczej. Tam muszą dotrzeć środki prywatnych inwestorów, ale również te, którymi będzie dysponował Urząd Marszałkowski. To perspektywa naprawdę rozwoju, jakiego jeszcze Świdnik, mimo że jest nowoczesnym miastem, dotychczas nie widział.
Dlatego głosujcie na Radka Brzózkę, kandydat numer 2 na liście do Sejmiku Województwa Lubelskiego z okręgu numer 4, obejmującego Chełm, Świdnik, Łęczną, powiaty byłego województwa chełmskiego. Radek Brzózka, numer 2 na liście.